Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Ostatnim razem pokazałam Wam, jak zrobić fletnię pana ze słomek. Dzisiaj zrobimy tamburyn z kapsli. Nasza grzechotka naprawdę działa, wydaje dźwięki. Jeśli jesteście ciekawi, jak ją zrobiłam, zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku. Potrzebujemy paru kapsli, drutu, koralików. Moje są sześcienne i mają małe literki, ale mogą być jakiekolwiek. Tutaj jest też szpikulec. Można użyć gwoździa i młotka. Będziemy tego potrzebować do przebicia kapsli, przez które przewleczemy drut. Mam też pędzel. Możecie zamiast tego wykorzystać patyk, kijek i co tylko. Najpierw przebijamy kapsle. Potrzeba do tego dużo siły, więc lepiej, żeby dzieci nie robiły tego same. Przekłułam w ten sposób 10 kapsli. Nie jestem pewna, ilu w zasadzie potrzebuję. W każdym razie potrzebujemy parzystej liczby, ponieważ będziemy je złączać w taki właśnie sposób wierzchami. Teraz zajmiemy się drutem, na który nawlekamy koraliki i kapsle. Zawsze jeden koralik i dwa kapsle. Jak już wspomniałam, tak żeby tutaj łączyły się górą. Łącznie użyłam 8 kapsli i 5 koralików. Koraliki chowają się pod kapslami, jednak powinno być widać, co tutaj jest napisane. Muzyka! Jeśli w ogóle to będzie <laughs> przypominać muzykę. Teraz zaginamy drut po bokach. Przycięłam drut nożyczkami i teraz zamocuję go na pędzlu. Okręcamy drut na pędzlu z jednej strony i z drugiej strony tak samo.
Teraz nasz tamburyn z kapsli jest już gotowy. No niestety ciężko przeczytać napis pomiędzy kapslami, nic nie szkodzi. Można użyć jakichkolwiek koralików, bo i tak będą przykryte przez kapsle. Teraz sprawdzamy, czy nasz instrument działa. Jakiś dźwięk wydaje. Jest to bądź co bądź instrument idiofoniczny i nie musi grać pięknie. Brzmi trochę jak grzechotka afrykańska. No ale tak czy owak działa. Taki instrument robi się bardzo szybko i łatwo. Kapsle można zatrzymywać zamiast wyrzucać, ponieważ zawsze przydadzą się do zrobienia świetnych rzeczy, na przykład tamburynu albo małych śmiesznych żabek, które kiedyś zrobiłam. To już drugi instrument muzyczny, który Wam pokazuję. Ostatnim razem była to fletnia pana ze słomek, a niedługo będzie cały zespół. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik się Wam podobał. Jeśli tak, to poproszę o lajki. Zapraszam również do subskrypcji naszego kanału i oglądania innych naszych filmików. Trzymajcie się, cześć!